Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Tak jak Wam obiecywałam, przychodzę do Was z recenzją produktów Vichy. Wiele słyszało się już na moim kanale o tych produktach, także naprawdę wisienką na torcie jest ten filmik, ponieważ wiele z Was wiem, że się skusiło, zakupiło. Ja też się skusiłam za namową Szusz, także myślę, że dalej można podać piłeczkę i przekazywać dobre informacje o tych produktach, bo seria Aqualia Thermal z firmy Vichy jest naprawdę godna uwagi i myślę, że jedna z najbardziej udanych serii, które Vichy wypuściło w ogóle. I teraz tak, nie mogę się wypowiadać o innych seriach, ponieważ Vichy Idealia troszeczkę używałam, tak mniej więcej 20 ml <laughs> z tego małego opakowania, ale stwierdziłam, że na razie nie będę używać tej serii, ponieważ mam inne produkty do wykończenia, także na razie się powstrzymałam, ale myślę, że w okres letni też zrobię Wam recenzję tamtych produktów. Ale na przykład te serie przeznaczone do skóry na przykład właśnie dojrzałej, też mi pisałyście w komentarzach, że jest naprawdę godna uwagi i też ja widzę, że tutaj mam widzki, które też używałem takich produktów, często później piszą mi w komentarzach, także dzięki, bo mogę Wam też troszeczkę zdradzić, jakie są opinie na temat tych produktów, mimo że ja sama ich nie używałam. Ale w lato skusiłam się na Vichy Aqualia Thermal. Wtedy akurat właśnie obejrzałam filmik Szusz, pamiętam, i zaczęłam się zastanawiać, czy może jednak warto zainwestować w coś z dermokosmetyków, bo zawsze uważałam, że to są produkty drogie, często mijające się jakby z tym, co jest napisane na odwrocie przez producenta, a tym, jak działają. I też bardzo często produkty Vichy zbierają, myślę, że cięgi, ponieważ moim zdaniem przynajmniej nie są dobrane do skór, które na przykład dziewczyny mają i też często wybierają coś, co ładnie wygląda, coś, co jest bardzo polecane, ale jednocześnie nie nadaje się do jej skóry. No i później wychodzą takie właśnie komentarze, dlatego też ja potrzebowałam dużego nawilżenia, przechodziłam też, używałam toników złuszczających, także czasem naprawdę taka bomba nawilżenia jest mi po prostu tutaj po prostu potrzebna. I zastanawiałam się, jaki wybrać produkt, no i akurat wtedy Wam wspominałam, że obejrzałam filmik Szusz, mówię, czemu nie, sprawdzę. I bardzo dobre miała opinię ten produkt, a jednocześnie jego cena była, no myślę, że na tyle taka odpowiednia, jak na dermokosmetyk, że mogłam się na nie skusić. Także najpierw wybrałam sobie Vichy Aqualia Thermal i to jest takie spa nocne. To jest kosmetyk, który właśnie pomaga nam regenerować skórę właśnie w ciągu nocy, ale jednocześnie nie jest zabronione używania go rano, gdzie na przykład jest duszno, jest bardzo gorąco i na przykład trzymacie ten kosmetyk w lodówce i później nakładacie taki właśnie żel, bo tutaj jak widzicie ten kosmetyk ma formę żelu, jest bardzo dzięki temu lekki i tak jak ja stwierdziłam z koleżanką, która testowała ten krem jasny na dzień, że bardzo, bardzo jest wydajny. Tak, wydajny jest, <laughs> jest bardzo wydajny produkt, bo ja mam 85 ml, jest, słuchajcie, luty, a ja mam go od chyba lipca albo sierpnia i jeszcze mi zostało troszeczkę na denku, także myślę, że na kilka dni jeszcze mi starczy. I teraz tak, jak ja w okresie letnim używałam tego produktu rano i wieczorem, praktycznie przez 2 miesiące chyba bite.
Byłam strasznie zadowolona. Ponadto ten produkt ma 15 minerałów, dzięki temu właśnie nasza skóra ma dostarczone bardzo dobre składniki odżywcze. Dzięki temu nasza skóra się zarówno rano, jak i na przykład wieczorem, głównie wieczorem, regeneruje. I też ten kosmetyk pozostawia taką powłokę, dzięki której nasza skóra tak bardzo nie paruje, czyli nie tracimy wody, a jednocześnie nasza skóra jest bardzo nawilżona i to jest też bardzo fajne. Dodatkowo mamy Aquabioryl, który zmiększa naszą skórę, uelastycznia ją i nadaje taką właśnie takie uczucie bardzo dogłębnego nawilżenia. Mimo że ten kosmetyk nie działa na tych niższych warstwach skóry, myślę, że to, co zobaczycie na swojej twarzy po nałożeniu tego kosmetyku, naprawdę Was zdziwi, ponieważ skóra jest bardzo promienna, bardzo taka silnie nawilżona, jakbyście dostały po prostu kopa wodnego. I tutaj mamy aż 85 ml, tak, że cena myślę, że jest i tutaj względna, jeżeli chodzi o jakość, jak i właśnie pojemność, ponieważ mamy 85 ml. Z tego co patrzyłam w Superfarmie, ten kosmetyk kosztuje około 120 zł. Natomiast na drogeriach, takich jak Wam pokazywałam ostatnio, i myślę, że ten kosmetyk jest na Ebelle i jest też na iPerfumy. Ja kupiłam go na iPerfumy za 85 zł. Także naprawdę, no dla mnie rewelacja, ja sobie przeliczyłam nawet te 40%, które tam miałam wcześniej zapłacić, bo chyba on jest jednak droższy. To i tak bym zapłaciła albo tyle samo, ale akurat zamówiłam inne zamówienie, tutaj chyba wtedy kupowałam serum z Clarins. Także kupiłam wtedy właśnie ten kosmetyk i powiem Wam szczerze, że no po prostu przepadłam. Na pewno go sobie kupię też na okres letni, gdzie moja skóra pewnie będzie przesuszona. Teraz też zamierzam kupić Estee Lauder Double Wear, także moja skóra pewnie dodatkowo się minimalnie przesuszy. No nie wiem też jak będę aplikować jeszcze ten podkład, ale pewnie gąbeczką. Także ten kosmetyk, jak dla mnie rewelacja, pisałyście mi, że też go macie. Także jeżeli jeszcze osoby, które mnie oglądają, nie mają tego kosmetyku, myślę, że się skuszą, bo kosmetyk jest godny uwagi po prostu. I tak jak mówię, jest dostępny w Superfarmie, ale również na stronach, które Wam wcześniej polecałam, także Wam podlinkuję przykładowe kosmetyki. No i oczywiście mamy specjalnego gościa, bo przecież... O Jezu! Zobaczcie, Morysek, patrzcie jak urósł. Niby chihuahua, już trochę urósł, tak? No jak chcecie, to zaglądajcie na jego Facebooka. Moris też ma Facebooka. To jest po prostu osobowość. Mam nadzieję, że to, co Wam tam publikujemy, Wam się podoba. Też musimy trochę przysiąść, żeby Wam pokazywać, jak Morisek tutaj sobie żyje z nami, bo ma też kanał na YouTubie, który Wam też podlinkuję, ale ten kanał ma na razie jeden film, bo po prostu nie mamy czasu za bardzo, żeby wrzucać czy montować te filmy. Ale myślę, że w marcu przysiądziemy i troszeczkę rozkręcimy kanał, nie? Ach, ti, ti, ti. No, także wracając do recenzji.
Kupiłam później serum, bardzo mi się spodobał ten krem, ale stwierdziłam, że może jeszcze coś zaaplikuję pod ten krem albo ewentualnie pod krem, który używam na dzień i skusiłam się na Vichy Aqualia Thermal, ale tym razem serum. I to jest taka bardzo skoncentrowana formuła, jednocześnie bardzo lekka. Opakowanie jest naprawdę przecudowne, bardzo eleganckie. Jedyny minus, który ja zauważyłam, ale to już po, wiecie, ponad pół roku używania, to jest to, że mi się po prostu to sreberko zdarło i to tak średnio wygląda, bo czasami mam wrażenie, że tego dozownika po prostu nie doczyściłam. Piękne opakowanie, podobne ma opakowanie właśnie Vichy, ta seria Idealia. Bardzo fajne, bardzo lekkie serum przede wszystkim, ma taką konsystencję naprawdę niezwykle lekką, także jeżeli macie jakieś takie cięższe na przykład podkłady, a chcecie bardzo dobrego nawilżenia, to bardzo Wam też polecam, także jak macie na przykład Maca Studio Fix czy Estee Lauder Double Wear, to ten kosmetyk Wam się bardzo fajnie sprawdzi, bo jednocześnie przedłuży Wam trwałość Waszego kosmetyku, bo skóra nie będzie produkować też nadmiernego sebum. I to jest też niezwykle ważne. Jeżeli mamy skórę mieszaną czy tłustą, nie używamy raczej produktów matujących, tylko właśnie silnie nawilżających, bo dzięki temu nasza skóra wie, że nie musi gromadzić właśnie tego sebum, które by właśnie chroniło naszą skórę przed wysuszeniem. I nasza skóra jest bardzo wtedy dobrze nawilżona. Ja dostawałam bardzo dużo komplementów na temat nawilżenia skóry, na temat jej wyglądu i myślę, że dodatkowo pisałyście mi, że kosmetyki Vichy. No i oczywiście mam nadzieję, że to jest pozytywna informacja, bo takie kosmetyki raczej tak testowane i tak na szeroką skalę sprzedawane nie miałyby tutaj jakichś złych hormonów, bo pisałyście mi, że chyba mają hormony albo sterydy, ale mi się wydaje, że hormony. Nie doczytałam tego, nie znalazłam takiej informacji, także dajcie znać, czy coś o tym wiecie. Ale tutaj pisałam z moją widzką, która mi wcześniej właśnie wrzuciła informację pod filmikiem, że właśnie te produkty mają taki składnik. No i piszę, czy to jest źle, czy to jest dobrze. No, napisała, że właśnie, że to chyba znaczy, że jest dobrze, ponieważ takie kosmetyki są tak testowane, że no po prostu no nie przeszłoby to. Także dodatkowo właśnie dzięki temu bardzo dobrze też działają na naszą skórę. I mam wrażenie, że czasami uzależniają, bo naprawdę moja skóra czasami się buntuje, jak nie ma Vichy, tak krzyczy Vichy, Vichy, bo po prostu te kosmetyki są naprawdę dobre. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam w czymś pomogła. Tutaj widziałyście konsystencję, mniej więcej jak ten kosmetyk się zachowuje. Też mi często pisałyście przez praktycznie całe lato, że moja skóra wygląda naprawdę dobrze. No i myślę, że to też jest kwestia właśnie dobrych kosmetyków, dobrego dobrania sobie kosmetyku, jeżeli macie skórę tłustą czy mieszaną, a także suchą, bo to jest, mi się wydaje, taki bardzo wszechstronny kosmetyk, to jak najbardziej Was zapraszam do przetestowania tego kosmetyku. Dajcie znać, czy go miałyście. Też mi często piszecie, że właśnie skusiłyście się po mojej recenzji na te produkty. No i tak jak mówię, Vichy zbiera cięgi, ale mam czasami wrażenie, że to jest po prostu poprzez złe dobranie kosmetyku do naszej skóry, także spokojnie zastanówcie się, czy chcecie właśnie tą serię, czy na przykład Vichy Idealie. Jeżeli macie skórę suchą, potrzebujecie rozświetlenia, to jak najbardziej Wam polecam Vichy Idealie. Ja Wam zrobię oczywiście później recenzję tamtych kosmetyków. Chciałam Wam zrobić takie porównanie, ale myślę, że to by trwało po prostu bardzo, bardzo długo, a ja już chcę Po prostu te kosmetyki zużyć do końca i przeskoczyć na inne. Także na pewno do tego produktu wrócę, bo to jest po prostu super. Jeżeli nawet macie bardzo przesuszoną skórę, to bardzo Wam polecam jako taką silnie nawilżającą maskę. Po prostu nałóżcie tego bardzo grubą warstwą i spróbujcie poczekać, aż się to wchłonie, ewentualnie nadmiar ściągnąć na noc. Także dajcie znać, czy ta recenzja Wam się podobała. Widzimy się w kolejnych filmikach. No i mam nadzieję, że tutaj będą kciuki w górę. Także trzymajcie się, hej!